Yo, siemano widzowie! Witam was w kolejnym odcineczku na kanale Zzzajcuu. O tak. Dalej lecimy z naszym kochanym daily z walk z potworami. Co? Sprawdźmy sobie tylko, czy jest dzień, czy noc. A wy jeszcze za ten czas zostawcie serdeczną łapeczkę w górę i suba z dzwonem, bo ponad 90% z was dalej mnie nie subskrybuje i ja na to nie pozwalam. Tutaj ma być subskrypcja zostawiona, w tym momencie schodzicie tam na dół i zostawiacie mi tego serdecznego subika. O tak, ale dobra, już was nie zagadując, nic nie robiąc, myślę, że możemy przejść do tego odcineczka. Czyli to jak żeśmy mówili, nie mogę jeszcze spać. Bum. Teraz ostatnio była ta zbroja. Czy ja dobrze mówię? Tak, ostatnio była ta zbroja. Teraz lecimy z tą zbroją. I tutaj już widzicie zmianę. Ten set jest złoty. I jest on wyjątkowy. Dlatego, że ten set ma ochronę przed ogniem 4 i niezniszczalność 3. Ochronę przed ogniem 4 i niezniszczalność 3. Miecz ostrość 3, niezniszczalność 3. Ma łuk zwyczajny, ma złote jabłka, ma wiadro, więc naprawdę już tutaj mamy, widzowie, spoczko te itemki. I ja sobie je w tym momencie wszyściutkie zabieram. O tak, klikamy tą myszeczką. Ubieramy to sobie. Tutaj to zrobimy tak, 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 tak. Okej. Więc co, tak wyglądamy finalnie. Cała złota zbroja ze wszystkim. Myślę, że jest fajnie. Jeszcze tutaj nasze całe kochaniutkie EQ. Cała ta zbroja. Więc myślę, że sobie pokonamy następnego przeciwnika. Ale to jeszcze zobaczymy. A w tym momencie nasza tradycją francuską.
Robimy zombie, szkielety. I dajmy sobie tutaj na zombie w tym rogu. I 3, 2, 1, 0! O tak. I jak widzicie, jedynie co nam się pojawiło, to jajko przyzywające płomyka. Tak, bierzemy sobie od razu 6 z tego. 6, proszę bardzo. I wiem, to jest arena podwodna, więc mi tam będzie dużo, dużo łatwiej. I zrobiłem tak, widzowie, specjalnie. O tak, żebym ja miał po prostu łatwiej ten jeden, jedyny film. Bo naprawdę na żelazną i diamentową netherite'ową zbroję mam przygotowane mega mocne rzeczy. I nawet nie wiem, czy pod tą ostatnią, czyli pod tą 4-3 ze wszystkim 5-2 nie będzie trzeba zmienić areny. Już nie wiem, czy nawet pod tą 3-3 nie będzie trzeba zmienić. No bo naprawdę te zbroje są mega, mega mocne. I jeszcze my sobie tutaj tylko spadniemy. Bo tutaj mamy zbroję 1-1, tutaj mamy 2-2. I dobra, jeszcze by nie było, zabierzemy teraz 16 pereł. Zabierzemy ich nawet więcej niż 16, 32. A co my się będziemy ograniczać? Dobra, tak. Tak, tak, tak. I tutaj bym radził, że tak i w tą stronę, dobra. A to przecież dopiero co wklikałem w to łóżko i mi nie pokazywało, że jest noc. No Jezus, no. Czy wy mi naprawdę tak musicie uprzykrzać to życie? O, dobra, nie zauważyłem. Wstaliśmy już. Ale nie wiem, czy by nie łatwiej było tak po prostu. Dobra, nie łatwiej by było. Cofam swoje słowa. Czy ja mam wszystko? Złote jabłka. Jeszcze raz woda. Perły. Perły, tak. Tutaj tak, dobra. Byłem sobie w sumie zjeść złote jabłko. No złote jabłko nie enchantowane. No dawaj, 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 wychodź, wychodź, wychodź. Szybciutko.
Dobra. Przeleci. Nie, dobra, jest idealnie. Tylko czy my straciliśmy trochę zbroi? Nie. Nie, to nawet nie było blisko, żebym ja tam trafił. Czekajcie, spróbujemy zrobić jeszcze jedną próbę. Żebym ja sobie teraz tutaj trafił. Dobra, jest trafione. Teraz jeszcze jedna próba. Gdzieś tak. Znów przeleciała. To trzeba nawet niżej. Czekajcie, czekajcie. Spróbujmy ostatni raz, ok? Ok? Ostatni raz. Bam. Jest! Teraz się, widzowie, udało. Pozdrawiam! Teraz się w końcu udało. Jestem niesamowity. Jestem najlepszy. W końcu się udało. Niemożliwe. Dobra. Ale idziemy. Idziemy. Dobra, i perełka i zleci idealnie i będzie. 3, 2, 1! No. Powiedziałbym, że nawet troszkę idealnie. Teraz tak, co ja chcę zrobić? Chcę zjeść złote jabłko. Wodę mam, to wszystko mam. Czy cobweb tu jest, cobweb tu jest. I od razu robię tak. Od razu zrobię tak. Dobra. Mamy to. O. Zginął jeden. Dobra. O kurczę. No i teraz się zacznie. Nie, nie płoń, nie płoń. Zgaś, dobra. Tak.
I teraz się w was wszystkich wbijam. Dostał, dostał. Teraz ty zginiesz. Ty zginiesz i ty zginiesz. Dobra. Ło. Siema? Chcesz iść na solówę? Chcesz iść na solówę? Co? Chcesz iść na solówę? Cię wpycham do wody. O, i poszedł na hita. 3 pałki. No i jest gites. No to chyba była nawet najłatwiejsza wygrana. Albo nie powiem, ochrona 4 przed ogniem jednak tutaj robi swoje. A że to było takie łatwe, to jakże ja, Zzzajcuu, muszę coś odwalić. Więc poczekajcie sekundkę. Dobra, jestem już. Spadamy i jesteśmy na dole. O tak, i co się tutaj zmieniło? To, że mamy na pewno mniej pereł i że mam 10 płomyków. Tak, 10 to już jest naprawdę pokaźna sumka. Więc jednak mam nadzieję, że się uda. No ale no dobra, zawsze trzeba spróbować. Ale ile jest minut filmu? 11. Robimy to. 1, 2, 3, 4, 5. Są zespione wszystkie. No, Nikodem, ty powariowałeś. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Przecież ty tego nie przeżyjesz. Ja zaliczę tu zgon, jak nie powiem co. Się w nich muszę wbić tam o nie, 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 zginę. No to, żem się wbił tam na kozaka. <clears throat> Dobra. Już jestem, widzowie. Jak widzicie, mam wszystkie nasze rzeczy. Całą zbroję i ogólnie wszystko. No ale powiem wam, że nie jest za ciekawie, bo zginąłem. Więc zrobiłem tak, że teraz pokonamy 11 płomyków. Bo ja nawet nie wiem, czy zabiję jednego. Więc co, czy ja chcę coś odłożyć do naszej tajnej skrzynki? No chyba nie.
Dobra, respcie się. Nie no, oni naprawdę tyle zadają tym. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Zaraz ja muszę szybko jeść złote jabłka. Ja za każdym praktycznym razem, co mnie podpalą, mam przecież wiadro wody. Dobra. Dead. Co, nie ma już mojej wody? Jedz, jedz. Jedz. No przecież ja jestem jakimś totalnym deklem. Dobra. Wiem, widzowie, że się dwa razy nie udało. Ale jak lecieć na całego, to już lecieć. 12 płomyków. Ale jak ja je pokonam, to obowiązkowo zostawiacie łapeczkę w górę i suba z dzwonem. O tak, obowiązkowo. Rozumiecie to? Obowiązkowo. Muszę je pokonać. Dobra, jem. Mam przygotowaną perełkę i cykam ją do tyłu. Dobra, jednak nie cykam. Nie. Tam jest 12 płomyków w tym momencie. Ja muszę od razu tak i tak. Od razu tak. Tak. Tak robić. Jemy. Nie no, nie wcykuję w nich na blisko. No chyba, żebym... Dobra, po następnym ich ostrzale się tam wbijam. Dobra.
Dobra. Musicie zostawić łapeczkę w górę i suba z dzwonem, jak ja ich pokonam. Nie. Teraz full, full tryhard. Bo musicie zostawić tą... O nie. Tą łapeczkę w górę. Nie. Czemu to się akurat tak dzieje? Żeby mi tylko coś nie padło, błagam! Proszę. Dobra. Jest! Wszystkie! Wszystkie 12, zostało mi 19 strzał. Wy to widzicie? 19 strzał. A miałem tego tyle. No i powiem wam, widzowie, że jest to grubaśne. 12 płomyków to ja nigdy w życiu na raz nie pokonałem. No dobra. Ale tak na zakończenie wskoczymy se do dziurki. Z niej. Oj, czy ja z niej tylko wyskoczę? Nie. Co tu się stanęło? Dobra. Udało się. Jeszcze jeden ostatni raz. Jest. Jest! Udało się! I tą jedną perełkę wykorzystamy. Już zobaczcie na co. Może się uda, może nie, kto wie. Tylko jeszcze FK. Czekaj. No nie udało się. No to bye bye, widzu. Bye bye, Afro Time.